Od stycznia 2019 roku każda praca jest skrupulatnie sprawdzana przed dopuszczeniem do obrony przez system antyplagiatowy. W związku z tym i Twojej pracy to nie ominie. W tym nagraniu dowiesz się, jaki program obowiązuje na wszystkich uczelniach w Polsce, kto ma dostęp do tego programu, czy możesz sprawdzić pracę pod kątem plagiatu sam, a także czy warto sprawdzać swoją pracę w darmowych programach online dostępnych w sieci. Pierwszą ważną informacją, którą bez wątpienia musisz wiedzieć, jest to, że od stycznia 2019 roku na każdej uczelni w Polsce obowiązuje sprawdzanie w jednolitym systemie antyplagiatowym, w którym jest sprawdzana każda praca przed dopuszczeniem do obrony. System dokonuje porównania Twojej pracy z bazą innych prac dyplomowych, które były bronione we wcześniejszych latach, ze źródłami internetowymi, aktami prawnymi i bazą Twojej uczelni. Następnie program generuje raport, który jest dostępny u Twojego promotora lub w dziekanacie. Kto ma dostęp do tego programu? Dostęp do jednolitego systemu antyplagiatowego ma tylko i wyłącznie uczelnia, nikt więcej. Zwykle całą procedurą sprawdzania pracy w systemie zajmuje się Twój promotor bądź inny pracownik uczelni, zwykle dziekanatu, który jest do tego upoważniony. Żadna osoba ani instytucja w Polsce nie ma dostępu do programu JSA. Jeśli ktoś twierdzi inaczej, to chce Cię po prostu oszukać. Czy student może sprawdzić pracę pod kątem plagiatu sam? Nie może. Dostępu do programu nie mają bezpośrednio studenci. Otrzymują oni dopiero wygenerowany przez system raport, który udostępnia im promotor lub pracownik dziekanatu. Czy istnieją inne programy do sprawdzania plagiatu w internecie? Oczywiście istnieje wiele programów do sprawdzania prac dyplomowych w internecie. Są to zarówno płatne, jak i darmowe programy. Jednak żaden z nich nie jest tak czuły i miarodajny jak JSA. Czy warto sprawdzić swoją pracę w darmowych programach online dostępnych w sieci? Decyzja należy do Ciebie, jednak zastanów się sam, czy warto. Po pierwsze, żaden z tych raportów wygenerowanych przez takie programy nie będzie spójny z otrzymanym z jednolitego systemu antyplagiatowego, gdyż tylko JSA porównuje pracę do bazy innych prac bronionych w Polsce. Ta sama praca sprawdzana w JSA, a następnie w innych programach online da zupełnie różne raporty. Programy online dostępne w internecie pokazują inne fragmenty, które są rzekomo plagiatem i zwykle zaniżają współczynniki, gdyż są mniej czułe. Nic Ci z takiego raportu. Twoja uczelnia i tak będzie respektować tylko raport otrzymany z JSA. Sprawdzanie pracy w programie JSA jest darmowe. Student nic za to nie płaci i całkowicie bezpieczne.
Zaś w przypadku programów online nie masz pewności, co stanie się z Twoją pracą po wysłaniu jej do sprawdzenia przez jakiś program dostępny w sieci. Mam nadzieję, że rozwiałam Twoje wątpliwości na temat sprawdzania pracy w programach antyplagiatowych i już wiesz, że jedyny wiarygodny system to jednolity system antyplagiatowy, do którego dostęp ma tylko i wyłącznie uczelnia. Pisanie pracy dyplomowej nie należy do prostych czynności, w szczególności od momentu, kiedy każda praca sprawdzana jest w jednolitym systemie antyplagiatowym. Bardzo ciężko jest napisać dobrą pracę, a do tego bez plagiatu. Zastanawiasz się, jak możemy Ci pomóc? Sprawdź nasz kurs Piszę bez plagiatu, który pomoże Ci napisać pracę od A do Z bez ryzyka plagiatu. Sprawdź sklep Magister na 5, gdzie znajdziesz setki materiałów pomocnych na każdym etapie pisania pracy. Potrzebujesz szybkiej pomocy związanej z pisaniem pracy bądź poprawą plagiatu? Napisz maila lub zadzwoń. Podobał Ci się materiał? Kliknij subskrybuj. Powodzenia w pisaniu pracy.